Valencia wygrała trzy do zera z Getafe na stadionie Mestalla. Mouctar Diakhaby otworzył wynik trafieniem w dwudziestej dziewiątej minucie. Arnaut Danjuma zdołał podwyższyć wynik na dwa do zera w pięćdziesiątej czwartej minucie. Hugo Duro przypieczętował zwycięstwo głową w doliczonym czasie, wynik końcowy trzy do zera dla Walencji. Początek spotkania. Valencia starała się dominować poprzez posiadanie piłki i szybkie ofensywne akcje. Ich pierwszy strzał oddał Jesus Vázquez, został obroniony przez bramkarza Getafe, Davida Sorie. W odpowiedzi Getafe stworzyło zagrożenie, kiedy strzał Mauro Arambarriego minął bramkę o centymetry. Gola zdobyła Valencia po dośrodkowaniu Luisa Riui, a Diakhaby skutecznie zamknął akcję przy dalszym słupku. Przed przerwą Valencia domagała się rzutu karnego. Hugo Duro został przewrócony w polu karnym przez Jen, ale sędzia kontynuował grę. Po przerwie tempo meczu wzrosło, Valencia szybko stworzyła kolejną akcję. Javi Guerra wypuścił Danjumę, który bez problemów umieścił piłkę w siatce. Duro miał kolejne szanse, ale jego strzały mijały bramkę lub nie były wykańczane celnie. W końcowych minutach Liso dla Getafe trafił w słupek. Tuż po tym Largie Ramazani zadebiutował w barwach Walencji, a zaraz potem Hugo Duro ustalił wynik w doliczonym czasie. Według portalu The Guardian, posiadanie piłki wyniosło pięćdziesiąt pięć procent dla Walencji, a czterdzieści pięć procent dla Getafe. Valencia oddała dziesięć strzałów, trzy celne, podczas gdy Getafe cztery, jeden celny. Rzuty rożne, od sześciu do ośmiu na korzyść Getafe. Faule, Getafe popełniło ich szesnaście, Valencia siedem. A P zauważa, że Danjuma zdobył swoją pierwszą bramkę dla Walencji, a Diakhaby został uznany Player of the Match, najlepszym zawodnikiem.